Wojna i okupacja. Najważniejsze pojęcia do matury. Co musicie wiedzieć? Że człowiek zlagrowany to taki, który jest przystosowany do obozowego
Świata. Lagier to niemiecki obóz pracy, a łagier rosyjski. Mamy tutaj też czas odwróconego dekalogu, zło staje się normą. Mamy czasy apokalipsy spełnionej, koniec świata naprawdę nadszedł. Mamy też pojęcie pokolenia Kolumbo, to młodzi ludzie, których dorosłość przypadła na czas wojny. Pojęcie dehumanizacji, człowiek sprowadzony do numeru, moralność w nieludzkich czasach, powstanie w getcie warszawskim, obozy koncentracyjne jako system zagłady, przemysł śmierci. Lektury, proszę Państwa, do Gazu Borowskiego, macie człowieka zlagrowanego, macie lagier, macie behawioryzm, czyli zachowanie bez ocen. Przetrwać to najważniejsze, macie dehumanizację, obojętność. W ludziach, którzy szli, macie te same motywy, człowiek jest istotą złamaną, mechaniczną. W innym świecie
Hardinga Grudzińskiego macie łagier, macie Syberię, człowieczeństwo mimo zła. Ważny epizod to Ręka w ogniu, gest współczucia, gest też y, poświęcenia i walki. I to jest taki fragment, który
naprawdę Wam się przyda do chociażby kilkunastu pytań z matury ustnej. I pamiętajcie,
że według Grudzińskiego zawsze trzeba być ludzkim, nawet w nieludzkich warunkach. Zdążysz przed Panem Bogiem Hanny Krall, to z kolei powstanie w getcie warszawskim.
Marka Bermana, nie bohatera, ale lekarza.
Macie tytuł znaczący, czyli walka o godność, macie demitologizację i deheroizację, odejście od patosu. Obserwujcie Babę od Polskiego po więcej opracowań epok od teamu doktorów.